Carbax to wysoce skuteczne i wydajne medium filtracyjne zawierające węgiel aktywny. Przeznaczone jest do systemów filtracyjnych bioflow. W zależności od wielkości filtra może występować w trzech rozmiarach: M, L bądź X L. Jest to węgiel aktywny na bazie antracytu. Jego zadaniem jest usunięcie przebarwień wody, brzydkich zapachów, które mogą się pojawić. Dodatkowo węgiel możemy stosować po leczeniu ryb, aby wyciągnąć z wody resztki leków. Co wyróżnia Carbax na tle innych mediów filtracyjnych o podobnym działaniu? W Carbaxie każda granulka jest w pełni aktywna. W innych mediach filtracyjnych tylko ich powierzchnia. W opakowaniu znajduje się jeden koszyczek zawierający węgiel aktywny. Jak każde medium filtracyjne biologiczne, jest on zabezpieczony folią. Juwel dodatkowo informuje, aby przepłukać go wodą, zanim umieścimy go w filtrze. Węgiel aktywny powinniśmy trzymać w filtrze maksymalnie dwa miesiące. Aby pamiętać o jego podmianie, Juwel na każdym opakowaniu przygotował przypominajkę serwisową. Możemy ją łatwo wyjąć z opakowania, zapisać na niej datę oraz zachować. Z racji tego, że Carbax jest opcjonalnym medium filtracyjnym, ma on swoje odpowiednie miejsce w filtrze. Przedstawione jest na grafice.